Przebudowa pętli autobusowej na placu Chrobrego kosztowała ponad 2 miliony 150 tysięcy złotych. W tym mieści się koszt tablicy informacyjnej, która do tej pory nie działa. Wykonawca w ramach zadania miał rozebrać dotychczasowe nawierzchnie jezdni i chodnika, przebudować oświetlenie oraz zainstalować tablicę dynamiczną z informacją dla pasażerów o czasie odjazdów autobusów. Z tym ostatnim jest kłopot, od początku nie działa.
Jeszcze w czasie projektowania, że tak powiem, dane dotyczące tablicy były uzgadniane z ZDITM-em i z operatorem systemu, który obsługuje ten cały system w Szczecinie. Również z końcem lipca, początkiem sierpnia wykonawca, już firma, która realizowała przebudowę tego węzła przesiadkowego, również kontaktowała się z ZDITM-em i z operatorem systemu.
Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego obiecywał zintegrowanie tablicy z systemem informacji pasażerskiej. Do tej pory tego nie zrobiono. Trwa korespondencja między operatorem systemu a firmą, która dostarczyła tablicę. Sama tablica nie pokazuje informacji przydatnych pasażerom.
Bo to powinno od razu działać. Ludzie i tak korzystają, mi się wydaje, nie? Z tych tabliczek, które są przyczepione do słupków. A tutaj no, mieliby wygodę. No ale jak nie działa, no to jest chyba wyrzucenie pieniędzy.
Bo ja jechałam 2 miesiące temu tutaj, nie, bo tak nie jeżdżę często do Polic i po prostu była niedziałająca, w tej chwili dzisiaj tak samo jest niedziałająca. A pieniążki na to idą.
Mi się wydaje, że taka tablica to powinna działać, nie żeby człowiek wiedział, o której odjeżdża, o której przyjeżdżają autobusy, prawda?
Tablica nie spełnia swojej funkcji i powodem nie jest usterka. Koszt tablicy to blisko 70 tysięcy złotych.
Firma Strabag, czyli wykonawca tej całej przebudowy. On miał, że tak powiem, w całym zakresie dostarczyć tablicę, która będzie współpracowała z systemem, który jest w Szczecinie, no bo u nas jest tylko na razie jedna taka tablica. Stąd taki wymóg był, aby była zintegrowana z systemem tym szczecińskim, a jak widać na razie nie jest. Wiemy, że w Szczecinie również są tablice, z którymi ZDITM ma problem. Być może to jest ten sam problem, co i u nas.
Jak nas poinformował Maciej Tomaszewski, kierownik działu komunikacji i rzecznik prasowy firmy wykonawczej Strabag, jako generalny wykonawca inwestycji odpowiadał za wybór dostawcy tablicy informacyjnej oraz jej montaż i jak twierdzi rzecznik, oba te zadania zrealizowano zgodnie z warunkami zamówienia. Zamontowana tablica informacyjna nie współdziała z centralnym systemem zarządzania ruchem. To kwestia rozwiązań teleinformatycznych, które umożliwią połączenie tablicy z systemem zarządzania ruchem i wyświetlania informacji. Nie leży to w gestii firmy Strabag, zapewnia rzecznik firmy. Naczelnik Wydziału Techniczno-Inwestycyjnego Urzędu Miejskiego w Policach Krzysztof Kuśnierz poinformował nas, że w najbliższych dniach ma odbyć się spotkanie między stronami.